Witajcie moi drodzy, cześć. Podsumowanie miesiąca listopada. Mamy dzisiaj 28 listopada. Stoję na jednym z dwóch wylanych stropów. Po mojej lewej z tej strony widzicie kolejny wylany strop. Już jakby pniemy się na powyżej pierwszej kondygnacji, jeżeli chodzi o murowanie. Tutaj z drugiej strony trwają przygotowania do zalania w sobotę trzeciego stropu. Zostanie nam jeszcze jeden strop zalany. Z tej pozycji chyba Wam nie będę w stanie, chociaż tutaj widać ten, o, tutaj ten budyneczek. Na końcu go będziemy ruszać. Także takie zmiany w ciągu miesiąca, wylane dwa stropy. No powiedziałbym, że jeszcze zdążymy trzeci wylać i lecimy dalej. Też właśnie dzisiaj odebrałem maila z pozytywną decyzją kredytową z jednego z dwóch banków, do których składałem wnioski. Będę jeszcze tą decyzję pewnie musiał przenegocjować. Mam nadzieję, że to pójdzie pomyślnie po mojej myśli. <laughs> Także trzymajcie za to kciuki. Co mogę powiedzieć? Na tą chwilę mamy jakiś zapas, jeżeli chodzi na bufor czasowy, który wytworzyliśmy sobie, nadrobiliśmy na budowie, to jest około 1,5-2 miesiące. Mieliśmy stan surowy kończyć najpóźniej do końca lutego, skończymy go do świąt prawdopodobnie, być może jeszcze tam na tydzień gdzieś ekipa będzie musiała podjechać. Na połowę stycznia mamy już umówioną konstrukcję dachową, jeżeli chodzi o rozłożenie. Także prace idą bardzo dobrze. <laughs> Ja jestem bardzo zadowolony. Powiem tak, tutaj no, zasługa jest duża. Mam bardzo dobry zespół, świetnego kierownika projektu, który mi pomaga, dzięki czemu to tak właśnie idzie, jak wygląda. Także słuchajcie, no jak w każdym biznesie siła jest w zespole. <laughs> Ja zawsze tak buduję swoje biznesy, żeby po prostu nie było luk, jeżeli chodzi o doświadczenie, o tak naprawdę wiedzę. I tak samo się zadziało tym razem. Jeżeli nam się uda utrzymać to tempo budowy, to myślę, że będziemy kończyć w wakacje. Jeżeli chodzi też o utrzymanie, jeżeli byśmy utrzymali to samo tempo robienia oszczędności na poziomie 15%, no to powiem tak, że to będzie mega, mega bardzo dobry wynik. Wszystkim tak życzę, którzy budują takich wyników.